Drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku została podpisana konwencja ramsarska, czyli konwencja, której celem jest ochrona obszarów wodno-błotnych. Co roku organizowane są dni mokradeł związane właśnie z tym bardzo ważnym wydarzeniem. Mokradła niestety w ciągu ostatniej swojej historii, szczególnie ostatnich trzystu lat, zostały mocno zaburzone. Różne typy mokradeł możemy spotkać w przyrodzie, od torfowisk, czyli tych, które gromadzą torf, do tych, które nie są torfotwórcze, a także równie ważne, takie jak doliny dużych rzek o mineralnym podłożu. Jesteśmy na torfowisku rzecińskim, jednym z, z ważniejszych mokradeł w regionie, które badane jest od wielu lat pod kątem zmian hydrologicznych, zmian dwutlenku węgla, emisji oraz wiązania dwutlenku węgla.
Torfowiska to bardzo ważny element naszego krajobrazu. My o tym dobrze wiemy, ale spróbujmy sobie spojrzeć tak trochę przekrojowo na to, jakie funkcje pełnią. Z jednej strony to bioróżnorodność. Na torfowiskach żyje cała masa gatunków, które dostosowały się do podmokłości, dostosowały się do ubóstwa mineralnego i z tej perspektywy zniknięcie tych środowisk z naszego krajobrazu oznacza zniknięcie także tych gatunków. Warto choćby z tego powodu myśleć pozytywnie na temat torfowisk. Natomiast patrząc na torfowiska z perspektywy procesów takich fizycznych i chemicznych, które się odbywają na ich terenie, to trzeba pamiętać, że one odgrywają niezwykle ważną rolę w kontekście dwóch wielkich bilansów. Bilansu wodnego naszego środowiska i bilansu węglowego. Te dwa bilanse węglowe jak na dłoni widać na przykładzie torfowisk. Czemu? Bo tereny podmokłe pochłaniają bardzo powoli, bardzo nieefektywnie można powiedzieć, duże ilości dwutlenku węgla. Jednak ich wielką zaletą jest to, że potrafią ten węgiel przechowywać przez dziesiątki tysięcy lat. Dzisiaj oprócz presji ludzkiej pojawia się także presja klimatu, bo wiemy, że wzrost temperatury wywołany przez człowieka to nie tylko emisja z torfowisk, ale przede wszystkim emisja z przemysłu, spalanie paliw kopalnych. Z tego powodu pod wielkim znakiem pytania stoi przyszłość torfowisk, a tym samym poprzez negatywne to sprzężenie zwrotne także przyszłość klimatu.
Torfowiska są niesamowicie uwodnione i to właśnie duża ilość wody jest charakterystyczną cechą właśnie dla tych ekosystemów. Jest ona też niesamowicie istotna, jeżeli chodzi o stan środowiska właśnie na torfowisku, a także w jego okolicy. Torfowiska złożone są z torfu i te wysokie pokłady torfu są chronione właśnie tą dużą ilością wody. Każde zaburzenie, jeżeli chodzi o wysokość poziomu wody na torfowisku, może być dla tego obiektu destrukcyjne. Jeżeli zaobserwujemy obniżenie poziomu wody na torfowisku, to wtedy warstwy torfu, które odkładane są przez tysiące lat, są eksponowane i dochodzi do emisji dwutlenku węgla, a także osuszenia tego torfu. No i możemy wtedy mieć do czynienia z bardzo łatwym zapłonem, a takie torfowiska, jeżeli już ulegną zapłonowi, mogą tlić się przez tygodnie, a nawet miesiące. I oczywiście to osuszenie torfowisk jest niekorzystne nie tylko dla samego torfowiska, ale także na przykład dla lasów.
Ważnym elementem jest układ hydrologiczny takich obiektów, jak woda odpływa z danego obiektu, czy znajdują się rowy melioracyjne. Są dwa punkty podejścia obecnie do tego typu spraw, jak właściwie kształtować warunki wodne na obiektach właśnie takich wodno-torfowiskowych. Czy w pełni je regulować, aby tak z punktu widzenia człowieka można było retencjonować tę wodę, lub też pozostawić ten układ nieuregulowany, lub też starać się ingerować tylko w momencie, kiedy mamy duży odpływ wody. Stąd stosuje się różnego rodzaju zastawki i inne urządzenia hydrotechniczne, biorąc pod uwagę, że nas interesuje tylko ta tak naprawdę ilość wody przypowierzchniowa często, która jest im większa, tym mamy tą większą różnorodność, zmienność warunków i za tym idącą zmienność bioróżnorodności. Stąd obecny punkt ciężkości wiąże się, aby jak najwięcej gromadzić wody, jak najwięcej retencjonować wody w układach wodnych i bagiennych.
Żeby zmienić warunki hydrologiczne na tym obiekcie, próbujemy zredukować opady, symulując de facto suszę i robimy to przede wszystkim w okresie wegetacyjnym. Okazuje się, że ocieplając, z jednej strony zwiększamy produktywność tego ekosystemu, z drugiej strony zwiększamy emisję metanu do atmosfery. Z punktu widzenia klimatycznego odpowiedź nie jest taka prosta. Czy torfowiska wpływają pozytywnie i w przyszłych warunkach klimatycznych będą wpływały dalej łagodząco na klimat, czy raczej będą intensyfikować globalne ocieplenie poprzez zwiększoną emisję metanu do atmosfery.
Warto w pięćdziesiątą rocznicę zastanowić się, jakie są ważne funkcje mokradeł w kontekście właśnie działalności człowieka, też ważne dla klimatu i jak ważne funkcje odgrywają mokradła dla człowieka od wielu tysięcy lat. Społecznie ignorowane i niedostrzegane nabierają większej wartości, jeśli pomyślimy o nich jako o zbiornikach wody, które mają wpływ na nasze życie. A zdrowe mokradła to zdrowi ludzie, ponieważ mokradła są dla nas źródłem wody.